Cześć, ja jestem Iwona i witam Cię na kanale Podróże z książką. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego jestem w okularach przeciwsłonecznych. Otóż jest to pierwszy film, który nagrywam po operacji korekcji wzroku. Moja rekonwalescencja będzie trwała aż do sześciu tygodni po operacji i w tym momencie dopiero minęła połowa czasu. Także muszę nagrywać w okularach ze względu na to, że mam światło wokół siebie i niestety, ale ono sprawia, że po prostu ja jeszcze moje oczy za bardzo się mrużą, poza tym no, jest to po prostu dla mnie niekomfortowe, żeby patrzeć się w tak mocne światło. Dlatego tym krótkim wyjaśnieniem myślę, że możemy zacząć dzisiejszy wrap-up, bo udało mi się aż dziewięć książek przesłuchać i przeczytać jeszcze przed operacją. No i co? No i zacznijmy od początku. Pierwsza pozycja to jest powieść graficzna Book Love Debbie Tank i to jest niesamowita książka, która po prostu dała mi tyle radości w momencie czytania jej, bo tak naprawdę każda strona to jest dla mnie mem. I ona jest, to jest taka książka, która po prostu przedstawia takie fajne momenty z książkowego życia, z życia z książkar. Także bardzo Wam polecam, jeśli będziecie mieli okazję po nią sięgnąć. To jest książka, która nie jest wydana w języku polskim, także jest tylko w języku angielskim, natomiast nawet jeśli Wasz angielski jest taki podstawowy, myślę, że może się udać, ewentualnie z jakąś małą pomocą, ale może się udać ją przeczytać i zrozumieć te wszystkie memy, które w niej są. Kolejna pozycja jest to Dolly Alderton, czyli Dobry materiał. I oprócz tego, że ta okładka to jest moim zdaniem mistrzostwo świata i bardzo mi się podoba, w jaki sposób ona jest napisana, ale to, co chciałabym o niej powiedzieć, to ona mi bardzo otworzyła oczy pod kątem tego, w jaki sposób mężczyźni po rozstaniu sobie radzą, a raczej sobie nie radzą. Bardzo jest mi przykro po przeczytaniu tej książki, ponieważ niestety wiem, że wygląda to bardzo podobnie w rzeczywistości, że mężczyźni ze sobą nie rozmawiają za bardzo. I w momencie, kiedy oni są w trudnych emocjach po rozstaniu, to często to wygląda tak, że oni po prostu to wszystko w sobie tłumią i przez to nie przepracowują w odpowiedni sposób tych emocji, które w nich siedzą. Ja nie mówię, że oczywiście tak ma każdy, bo na pewno tak nie jest, ale niestety sama sytuacja taka, że oni spotykając się nawet po rozstaniu, no, nie do końca chcą rozmawiać o samym tym wydarzeniu. I ja z jednej strony to rozumiem, no bo to jest taki trudny moment, ludzie nie lubią o trudnych emocjach rozmawiać, natomiast ci mężczyźni nie mają tego mm, takiego połączenia, tak jak kobiety często rozmawiają po prostu o wielu, wielu sytuacjach i mówią wiele rzeczy głośno, więc one też wtedy mają szansę usłyszeć to, co się wydarzyło, a powtarzając to kolejny, kolejny i kolejny raz, to wchodzi po prostu w zrozumienie, w, tak, w takie wewnętrzne zrozumienie. Natomiast mężczyźni nie do końca mają szansę z tym w taki sposób zawalczyć i często tłumią wszystko, nie mówią o tym głośno, co jest naprawdę bardzo przykre. I dlatego myślę, że nawet pod kątem edukacyjnym to jest, mimo że ta książka jest fabularyzowana, to jest naprawdę świetną opcją, żeby troszeczkę dotknąć tego tematu.
I, i trochę może zrozumieć też facetów, że dla nich to wcale nie jest takie proste, jak nam się wydaje. To nie jest tak, że oni ruszają dalej dzień po prostu po rozstaniu, tylko oni też muszą pewne rzeczy przepracować, ale ich może nawet nie przepracowują, tylko je tłumią, więc nie mają szans jej tych emocji i tych sytuacji dożyć. Także to jest przykre i nawet pod kątem takiego otwarcia oczu myślę, że naprawdę fajna książka. I jeśli mam tutaj jakiś mężczyzn, to jestem bardzo ciekawa, czy w momencie, kiedy mieli taką ciężką sytuację rozstaniową, nie mówię tutaj tylko o takim romantycznym rozstaniu, ale też w przyjaźni oczywiście. Jeśli są tutaj mężczyźni, którzy przeżyli coś takiego, jestem ciekawa, czy mieliście to wsparcie u innych mężczyzn, żeby na ten temat porozmawiać, bo uważam, że jest to naprawdę istotne. Kolejna książka, którą szybko czytałam jeszcze zanim była operacja, jest to kolejna powieść graficzna Debbie Tang, Quiet Girl in a Noisy World, An Introvert's Story. To jest o dziewczynie, która ma bardzo dużo w sobie potrzebę, żeby spełniać oczekiwania ludzi wokół, żeby uczestniczyć w sytuacjach, które są wokół niej, mimo że sama nie czerpie z nich radości, nie czuje się w tych sytuacjach dobrze. Jest to książka o dziewczynie, która tak naprawdę dochodzi do momentu, kiedy rozumie, że jest introwertyczką i że ona czerpie radość i czerpie energię z zupełnie innych sytuacji niż ludzie wokół niej. I to jest naprawdę fajna, taka pokrzepiająca książka dla osób, które no, mają podobnie. Mają podobnie, albo nawet dla osób, które są w sytuacji, gdzie mają takie osoby wokół siebie i nie potrafią zrozumieć ich zachowania, to właśnie, żeby trochę otworzyć swoje również oczy. I wszystkie kolejne pozycje, z którymi zapoznałam się w lutym, to już były audiobooki i mam tak naprawdę tylko jedną książkę w formie fizycznej i drugą taką zastępczą, więc od nich sobie zacznę. I jest to Ukochane równanie profesora, czyli ostatnia z trzech książek, które mam na półce e, Yoko Ogawy. I to jest pozycja, która uplasowała się na drugim miejscu zaraz po e, Grobowa cisza, żałobny zgiełk, który, która była moją pięciogwiazdkową książką. Tutaj dałam cztery książki. Głównie wydaje mi się, że z sentymentu i z takiego poczucia oddania, jakie jest tutaj pokazane w tej książce. Niesamowite jest dla mnie to, co się w tej pozycji wydarzyło, jak ludzie potrafią się zaopiekować drugim człowiekiem, mimo że na pierwszy rzut oka ten człowiek wydaje się dziwny. Daję to specjalnie w cudzysłowie, bo to, co jest normalne, to jest kwestia umowna. I jeśli chodzi o tego człowieka, on mi też troszkę przypominał mojego profesora z Politechniki. Nie pod kątem tego, co się z tym człowiekiem działo w tej książce pod kątem zdrowotnym, ale pasja. Pasja, która jest przedstawiona akurat tutaj do matematyki w tej książce, O, niesamowite. Niesamowicie to jest opisane, bardzo pięknie jest to opisane, więc wydaje mi się, że pod kątem takiego zrozumienia troszkę, że niektórzy pasjonaci naprawdę potrafią wejść tak głęboko w temat i to może być tak piękne, że pod tym kątem naprawdę polecam tę książkę. Bardzo ona jest dla mnie wzruszająca, przez to, że miałam okazję też poznać bardzo podobnego człowieka. Natomiast myślę, że ona nie każdemu będzie się podobała z bardzo prostej przyczyny, czyli tutaj jest trochę równań po prostu w tej książce i trochę mm, może być tak, że na przykład jak ktoś zobaczy coś takiego, to może stwierdzić, że mm, to jest zupełnie nie dla mnie. Ale to jest naprawdę bardzo fajnie przedstawione w tej książce, a jeśli jest dla Was trudne czytanie i patrzenie na liczby, że tak powiem, to zdecydowanie polecam po prostu w audiobooku, bo audiobook jest super nagrany. Także audiobook bardzo przystępny, jeśli nie chcecie w formie fizycznej. Ja zdecydowanie tę książkę polecam, bo myślę, że to, w jaki sposób jest choroba przedstawiona, pasja przedstawiona i oddanie w tej książce jest przepiękne. I kolejna pozycja, ale ja mam tutaj w formie graficznej, natomiast przesłuchałam w formie tej takiej oryginalnej, czyli Folwark zwierzęcy George'a Orwella. Uważam, że ta książka jest takim idealnym odzwierciedleniem, w jaki sposób działa rząd, polityka, jak wygląda dochodzenie do władzy i naprawdę ona jest tak otwierająca oczy dla osób, które nie zdają sobie z tego sprawy. Dlatego no, nawet, nawet bym się pokusiła o to, żeby ta książka była lekturą w szkole. Ja wiem, że <laughs> raczej na, nasi ministrowie edukacji nie dopuściliby i nie dopuścili zresztą w wielu, wielu ostatnich latach, żeby taka pozycja była w tym spisie. Chyba że jest i ja o tym nie wiem. W każdym razie jak ja byłam w czasach szkolnych, to niestety, ale takie pozycje w ogóle nie wchodziły w grę. A uważam, że ona by naprawdę bardzo dużo wniosła. I może nawet, jeśli mają osoby problemy z takim przyswajaniem, to jest zresztą krótka książka, ona tutaj wygląda, jakby była wielką powieścią graficzną, no bo wiadomo, tutaj są wielkie rysunki, ale to jest naprawdę bardzo krótka książka, więc to jest, to jest dosłownie trzy, cztery godziny, pięć godzin audiobooka i na przyspieszeniu, jak się słucha, to dosłownie w jeden spacer da się zrobić. I wydaje mi się, że pod tym kątem ona naprawdę by się świetnie sprawdziła, bo no, tak jak się kończy, tak jak się zaczyna, jak wszystko wydaje się takie delikatne, jak ludzie zapominają szybko i mm, no, dużo, dużo frustracji, ale dużo prawdy. I pomyśleć, że ta książka została napisana kilkadziesiąt lat temu, bo już ludzie widzieli, co się dzieje, a to nadal wszystko trwa. I nadal jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy te kilkadziesiąt lat temu i raczej się nie zapowiada też, żeby no, żeby to się skończyło. Mam nadzieję, że jednak będziemy wszyscy coraz bardziej świadomi. No i uważam, że ta książka naprawdę jest o, bardzo wartościowa, bardzo. I kolejna pozycja, którą już przesłuchałam i <laughs> ojejku, męczyłam się okrutnie, a mam na myśli tutaj Popioły i Przeklęty Król Carisy Broadbent. I pierwsza część, bo ta, o której teraz będę mówić, to jest druga część. Pierwsza część była naprawdę taka całkiem ciekawa, była tam, był tam wątek podobny do Igrzysk Śmierci, czyli mamy um, jakiś turniej, ludzie tam, a raczej e, stwory tam umierają i tak dalej. No i powiedzmy, że ten wątek mi się podobał, dlatego też sięgnęłam po tę książkę. Ta książka strasznie się ciągnie. Ja jej dałam półtorej gwiazdki, bo bardzo mnie wymęczyła. Ona mnie dosłownie wymęczyła. I tak jak spodziewałam się, że będzie taka lekka jak ta pierwsza część, tak ta druga część była bardzo trudna do przyswojenia, bardzo tam były nudne te wątki, które się działy. Ona była taka oczywista, było wiadomo, jak to się wszystko skończy, że no pod tym kątem zdecydowanie jestem na nie. Tutaj wątek jest oczywiście romantyczny, bo to jest też książka taka romantazy i w tym wątku romantycznym po prostu wszystko jest tak oczywiste, co się wydarzy, że no, no dla mnie to po prostu nie miało sensu. Ja wiem, że dużo ludzi też zarzuca jej, że jest dużo tam im takich wątków erotycznych. Ja uważam, że nie, albo po prostu w tej formie audiobookowej to nie jest, nie ma aż takiego wydźwięku. No natomiast zupełnie nie rozumiem, jakby co chciała, chciano przekazać tą drugą częścią, bo no ona była po prostu nieciekawa. Nieciekawa, nic się tam nie działo, nic się tam tak naprawdę za bardzo nie wyjaśniło. Bardzo szybko zapomniałam, że ją w ogóle przesłuchałam, bo tak była nudna dla mnie. Dlatego, no jeśli ktoś zaczął już tą serię, to, to może i e, warto kontynuować, ale raczej niczego nowego, ciekawego się nie dowiecie. I kolejna pozycja. Stwierdziłam, że pójdę w kryminał i Małgorzaty Starosty Smugi. To jest książka, którą mi polecono, że jest świetny audiobook i faktycznie to w sumie nawet nie jest audiobook, tylko słuchowisko i faktycznie pod tym kątem to jest ciekawa forma, ale niestety dopasowanie dźwięku w tle do tego, jak bohaterowie rozmawiali, to tam było coś nie tak. Ja nie wiem, czy to jest kwestia platformy Legimi, na której ja słuchałam, czy to nagranie jest po prostu w taki sposób zrobione, ale no, nie jest tam wyważony dźwięk, więc czasami bardzo ciężko się to słuchało i no naprawdę to było czasami męczące, bo ja nie wiedziałam, co jeden z bohaterów mówi, a to był naprawdę bardzo istotny bohater, bo mam tutaj na myśli Kostka. Jeśli ktoś słuchał, to na pewno wie. Jeśli ktoś planuje słuchać, to też od razu mówię, że Kostek będzie taką trudniejszą do słuchania postacią.
Natomiast sama książka, sam wątek, no dosyć ciekawy, taki bardziej bym powiedziała przeciętny, natomiast on, natomiast książka jest na podstawie prawdziwych wydarzeń, więc tutaj też pod tym kątem na pewno to dodaje trochę do tej książki, więc, więc myślę, że jako taka dodatkowa lektura, nie za bardzo angażująca, ale jednak w ciekawy sposób nagrana, myślę, że jak najbardziej. Natomiast czy jakoś bym super ją polecała? Raczej nie. To, że to jest słuchowisko, to po prostu dużo dodało. Historia jest o dziennikarce detektywistycznej, która zostaje nagle, może nie oskarżona, ale podejrzana o zabójstwo jej dalekiego krewnego przez to, co się działo w latach, które są dla niej takimi bardzo wczesnymi dziecięcymi latami, bo tam się wydarzyła tragedia, taka tragedia, która, w której zginęło, zginęła dwójka dzieci, a raczej zostały one po prostu w brutalny sposób zamordowane. I na tej podstawie tutaj cała ta, cały ten wątek się rozkręca. Pewne wydarzenie po latach wskazuje na to, że coś mogła mieć wspólnego z zabójstwem właśnie ta dziennikarka. No i tutaj jest taki dodatkowy wątek, że jej tata jest policjantem i on też badał przez wiele lat, co się wydarzyło i on nie dostał żadnych jasnych odpowiedzi do samego końca. Więc pod tym kątem naprawdę bardzo ciekawe, jak te wątki się wszystkie połączyły. Natomiast to słuchowisko, mimo że dodawało, to też troszkę odebrało. Ale mimo to myślę, że warto sobie przesłuchać taką pozycję. Na pewno też tutaj dodaję to, że to jest pozycja na faktach. No i kolejna książka, na którą bardzo czekałam, czyli Blake'a Croucha Bunt. To jest druga część po szumie. Jak zobaczyłam, że ta książka jest w audiobooku, to byłam przeszczęśliwa i wiedziałam, że na pewno ją przesłucham, jak tylko będzie po operacji i faktycznie tak się wydarzyło. Troszeczkę jest spadek formy niż te, w tej pierwszej części, ale zakończenie, no zakończenie dla mnie top, top. I muszę przyznać, że bardzo mi się podoba nadal sam koncept tej książki. Opowiem bardziej to, co się działo w pierwszej części, czyli mężczyzna nagle budzi się po wypadku z urazem głowy i on odkrywa, co się z nim dzieje, dlaczego jest w jakimś miasteczku, co to jest za miasteczko, w którym się znajduje, dlaczego ludzie zachowują się tak dziwnie, dlaczego policjant nie do końca chce mu pomóc, a raczej szeryf. I on próbuje po prostu zbadać, co się wydarzyło, co się dzieje, gdzie on jest, a tak naprawdę on przyjechał poszukiwać swoją koleżankę z pracy, która też przyjechała do tego miasteczka, żeby prowadzić śledztwo. No i on teraz ją poszukuje. Czy znajduje? To już musicie sprawdzić już w pierwszej części. Natomiast to, jak się rozwija ten, ta druga część, było takie dla mnie w porządku, ale nic specjalnego. Natomiast wstęp, który jest, a raczej zakończenie, które jest wstępem do trzeciej części, która będzie. Ja, ja uważam, że tam się będzie coś niesamowitego działo, tym bardziej, że pojawia się w tej drugiej części nowy bohater w miejscu, w którym wydawałoby się, że nie może być. Więc to pod tym kątem naprawdę jest bardzo ciekawe. Ja dałam tej książce cztery gwiazdki, ale tylko dlatego, że po prostu przez większość książki nie było to aż tak zaangażujące jak w tej pierwszej części, ale no to zakończenie jest tak świetne, że ja na sto procent jak tylko się pojawi audiobook, bo chciałabym kontynuować w audiobooku, będę słuchać tej pozycji. I ostatnia książka, która została polecona przez moją znajomą, ale przeczytam jej tytuł, bo jest bardzo długi, czyli Dary niedoskonałości i jak przestać się przejmować tym, kim powinniśmy być i zaakceptować te, to, kim jesteśmy. Brené Brown. I ja myślę, że wiele z Was może po prostu znać tę autorkę albo samą tę książkę. Dla mnie to nie była książka na ten moment, którą ja potrzebowałam. Wydawało mi się, że coś innego w niej znajdę. Natomiast tutaj w tej książce chodzi o to, żeby troszeczkę zrozumieć wstyd, poczucie wstydu, pogodzić się z tym, że wstyd istnieje, że my nie jesteśmy w stanie sprawić, że nie będziemy się wstydzić jakichś rzeczy i pod tym kątem myślę, że to jest naprawdę fajna, wartościowa książka, jeśli ktoś właśnie się z tym boryka. Ja teraz jestem w fazie, gdzie słucham bardzo dużo podcastów, właśnie takich rozwojowych, z terapeutami i myślałam, że to będzie takie fajne uzupełnienie. Natomiast ja nie do końca jestem w tym momencie w wątku wstydu, jestem w zupełnie innych wątkach, które potrzebuję w moim życiu. Więc i tak uważam, że książka jest wartościowa i warto po nią sięgnąć, bo to jest też jedna z takich podstawowych lektur, które się poleca, jeśli chodzi o tego, te, tego typu tematykę. Natomiast tutaj zaznaczam, że właśnie ona się kręci wokół właśnie wstydu, a raczej poczucia wstydu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o wrap-up lutego. Dajcie znać, co Wam się udało przeczytać w poprzednim miesiącu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć!